Ty chcesz powiedzieć, że to jest miękka wędka.
Co?
<laughs> Ty chcesz mi powiedzieć, że to jest miękka wędka.
O, zobacz.
Ładny.
I takie... I...
Oczywiście przykusowany. Przykusowany.
Dzień dobry. Mamy piękny poranek. Na razie jeszcze taka trochę flauta, ale troszeczkę zaczyna się wiaterek ruszać, jak tu na tym zbiorniczku moim bardzo ciekawym, który odkrywam powoli. Będę pływał z Karolem. Spróbujemy dopaść może jakiegoś okonia, sandaczyka z rana. Potem się przestawimy trochę na okonie. O, tam jakieś śpiewanko widzę na brzegu. Także trzymaj tak kciuki, a ja lecę, rozkładam się.
Ach, oboleją.
Jest!
A, ładnie.
Mały.
Ale samo będzie. Oczywiście. Nie, chyba szczupor, czy co?
Serio?
Nie, okoń.
Okoń. Ładny. Zaraz się wypnie.
Nie tak. Dobra.
Piękny okonek.
Jeszcze, jeszcze przysiadł, widzisz?
No. Znaczy, wiesz co, może nie trafił, bo ma tu centralnie pod wargą, wiesz?
No, no to, to ładne zdjęcie, zobacz.
Ale zły, ale zły. Ło, dzięki. Pięknie. Taki okonek. Piękny, pierwszy. Myślałem, że sandacz. Ale piękności. Uciekaj, panie. No taki kurde. Piękny już, nie, Karol?
Ładne okoń, no.
Uciekaj. A, pa, pa, pa.
Fajne.
Ale ryba. Piękny. Bo gratulacje.
<laughs> Gratulacje.
<laughs> Siedzi. No i okoń. Mówiłem. Proszę bardzo, można? No czemu ty? Ale nagram ci już, bo to są ładne okonie. <clears throat> Proszę sam sobie podnieść. Nie wpierdalam się.
Ja nie mam ryby.
<laughs> Powiedzcie, że to okoń bankowo, nie? Pięknie, Karolu ma pierwszego.
Ale z dna.
A one tak, wiesz. Pięknego łokunia ma. To okonióweczka, nie? Fajnie chodzi.
To jest wędka.
No i garbusik. No taki przyjemniaczek. No. Można? Bardzo ładnie. Jest!
Kurwa, jakie branie, jakie litery. Gdzie? Poczekaj, azymut tam.
Mówiłem się przestawić, jest okoń.
A coś kurde to jakiś... A, bo ty masz wędkę sandaczową, zapomniałem. Ty chcesz powiedzieć, że to jest miękka wędka.
Co?
<laughs> Ty chcesz mi powiedzieć, że to jest miękka wędka.
O, zobacz.
O, ładny.
I takie... I
Oczywiście przykusowany. Przykusowany. Czy go podbieramy, panie Michale, czy go wypuszczę, chcesz go podnieść na wędce?
nie mogę go podnieść, bo mam za bardzo rozkręcony hamulec. Dziękuję panu bardzo. I jest pierwszy rzut. Proszę pana. Piękny. Wypuścimy go. Piękny jesteś, zmykaj.
Gdybyś nie miał takiego krzywego ryja, to złapany.
<laughs> Że nie duży jak siedzi. Ładny, lepszy.
Nie, mały do trzeciej.
Spadnij mu. <laughs>
To jest delikatna wędka, nie kurwa, to co ty kurwa masz.
To jest delikatna wędka.
No to jest delik- do sześciu gram. <laughs> No.
<laughs> Daj chociaż grama mi na te okonie.
Nie.
No myślisz, że co, pomogę ci? Nie. Dobra, masz. Nie, nie wypinaj się, dawaj go, zdjęcie mu zrobię, jak nawet nie chcesz yy, go ten, to i poczekaj. Trzymaj. Nie wyrzucaj go jeszcze, proszę cię. Ja tylko zrobię zdjęcie temu.
Ja mogę szczypce?
Co dobrze. Dobra. Plum. Bardzo ładnie. Kurde. Zrób się węzeł, zrób. <laughs> Jest.
Po prostu spadła plecionka, dlatego.
Może być lepszy. Może być lepszy. <laughs>
Lepiej nie zaplątaj w moją plecionkę, kurwa, tylko. Proszę, ja tak.
Lepszy. Chyba. Tak mi się wydaje przynajmniej.
Sandacz to będzie.
Tak, sandacz.
Sandacz to jest.
Ty rzut, piąty atak. Jest! <laughs> Taki troszeczkę mniejszy, ten może z dwadzieścia siedem. Piękny jesteś. Jest kolejny piękny garbusek. Wypuszczamy. Wodujemy. No. Klum. Baju, baju i do raju. Jak ci się, Karol, podoba na mojej łodzi Tangiri? Piękna jest? Będziesz sprzedawał ją?
Już ci ją sprzedałem.
<laughs> O kurde, dobre, dobre.
O kurde.
No.
Waleczne serce, bo mały, ale waleczne serce.
Nie, taki sympatyczny.
Na żarty. W pięknej kondycji oko.
Tak jest. Ło, ale poszedł. Brawo. Jestem z ciebie dumny. Wyszedł.
Co się zrobiło?
Oko mi wyszedł teraz. Ale nie duży, takie trzydzieści. Jak efekty? A.
A, proszę ciebie, ale zajebał. A nagrywałeś?
Spadł.
No.
Dobra ludziska, ostatni rzut. Musimy się zawijać. Niestety moja kobieta nie jest tak wyrozumiała jak mój kolega, który ze mną łowi. <laughs> Bo jeszcze może by został, ale ja muszę spadać. Chociaż ty też już musisz, nie?
Ja, ja chyba chcę.
No już mówi, że ma dość. Nałowiliśmy się tych okoni. Wystarczająco, nie, Karol?
Znaczy ja wiem, czy wystarczy, to po prostu coś tam brało. Najważniejsze, że nie na zero. Jak to część, często bywa na P Z W.
Najważniejsze, że nie na zero. Tak jest.
Były brania, spady, było fajnie.
Tak jest. Ja muszę się uzbroić w jakąś troszeczkę bardziej profesjonalny sprzęt do okoni. Jakąś lżejszą wędkę, nie jakąś taką... Jest! Spadł. Jest! Spadł. Bo właśnie... <laughs> Bo właśnie tak się, właśnie tak się dzieje na szybkim kiju z okoniami.
Rozdzierasz im ryje. To chyba będzie trzeba powtórzyć też.
Ta. Trzeba powtórzyć.
Jak to w wędkarstwie.
Jest! Patrz, wyszedł tutaj, jaki fajny, wielki. Dobra, jeszcze jeden rzut. Definitywnie mam za sztywny kij. Się odbijają od tego. Już teraz to wiem na sto procent.
Tłumaczyłem ci to, jak jechaliśmy, ale ważne, że się przekonałeś.
No. Jechałem pod... No człowiek cały czas się uczy. Szkoda, bo to właśnie w takim ostatnim rzucie zawsze albo przeważnie coś się może wydarzyć. Teraz się wydarzyło, jak widzieliście sami. Okoń odprowadzał mi do końca.
Ostatni rzut, trzy godziny później.
<laughs> I niestety okoń się nie wciął, ale i tak uważam. O, i znowu coś mi tam skubie. Chyba że to po prostu... O, znowu. Idzie, idzie. Karol, będzie ryba z tego rzutu.
Ja to im daję opad, wiesz? Przestaję kręcić i, i podciągam.
Patrz, Karol, w wodę, zaraz wyjdzie okoń, nie?
Bo przyspiesz, jakoś go sprowokuj. No. Opatrzyły się tego sreberka też.
Tak, ale kurde jaja, nie? Masakra, nie? Muszę powtórzyć.
Więc Michałku, trzeba wiedzieć, kiedy ze sceny zejść.
Poczekaj.
I ostatni rzut.
Ostatni rzut. I zrób ty ostatni i...
Dobra. Ja to wrzucę tak.
Ale... Trzeba to kończyć już mi się.
Trzeba wiedzieć, kiedy ze sceny zejść.
Tak jest.
Tu ma G D.
Na razie trzymajcie się, ludziska. My żegnamy z nadwody. Piękna pogoda, trzeba iść się opalać. Baju, bye.